Chciałbym Wam dzisiaj z dumą przedstawić przepis na moją ulubioną pikantną kiełbasę dojrzewającą, do której będę potrzebował 4,5 kg łopatki wieprzowej, pół kilograma podgardla słoniny lub pachwiny, na te proporcje mięsa 120 g soli, połączenie pół na pół sól z peklosolą, 20 g cukru, szklanka dobrej jakości czerwonego, półwytrawnego, półsłodkiego wina, główka czosnku, papryka słodka 1 do 2 łyżek, papryka pikantna 1 do 2 łyżek. To jest podstawa, a całą resztę ogranicza tylko i wyłącznie wasza fantazja. Może to być sos barbecue, może to być musztarda, może to być hiszpańska wędzona pikantna papryka, polecam wam ją. Sos Worcester, inne ostre sosy takie jak tabasco czy Mad Dog 357. Ponad 160 tysięcy jednostek w skali Scoville'a. Dodam, że tabasco ma ich tylko około 2. Kroję mięsiwo w zgrabną kostkę czy paseczki, tak aby móc je zmielić w maszynce na najgrubszym oczku. Całe mięso mam już pokrojone, ale zanim zacznę je mielić, muszę zrobić jedną czynność. Obieram główkę czosnku i wszystkie ząbki wrzucam do moździerza. I rozgniatam całość delikatnie, aby każdy ząbek rozpadł się na dwoje, na czworo. Ząbki pokruszone, nie chcę z nich zrobić papkę. Zalewam to teraz szklanką czerwonego wina. Czosnek upija się tym wspaniałym winem. Ja w tym czasie zmielę mięsiwo i teraz, tak jak mówi to zasada, najpierw tłuste, potem chude, ponieważ chude mięso sprzątnie maszynkę, będzie ona łatwiejsza do mycia. Jak widzicie, mięso jest już doskonale zmielone. Czas je teraz doprawić papryką. 2 łyżki stołowe słodkiej i tyle samo tej ostrej. Tabasco, kilkanaście kropli. Ten sos ma w sobie dosyć dużo octu, to jest ważne, ponieważ ocet także wpłynie na końcową jakość i smak kiełbasy. Sos Worcester.
Zawiera on w sobie fermentowane anchois i wydaje mi się, że ten składnik właśnie świadczy o wyjątkowości i lekkiej pikanterii tego sosu. Czas teraz na hiszpańską wędzoną paprykę. Łyżka stołowa, myślę, wystarczy. Ta przyprawa ma bardzo charakterystyczny i intensywny aromat. Jak widzieliście, dodałem tutaj też łyżkę stołową musztardy, trochę gorczycy podkręci smak oraz 3 łyżki sosu barbecue. Jego słodkość na pewno pomoże zrównoważyć ostrość, którą da właśnie teraz Mad Dog. Ależ ta kiełbasa będzie ostra i aromatyczna. Całości zwieńczy już tylko sól z cukrem oraz to pite czosnkiem wino. Czosnek muszę zachować w moździerzu. No i czas wreszcie zakasać rękawy i połączyć te wszystkie smaki w jedną wspaniałą całość. Już podczas masowania farszu to wszystko zmienia kolor, kiełbasa budzi się, wszystkie te aromaty zaczynają tworzyć jedną wspólną, harmonijną całość. Zostawiam to teraz na 24 godziny w ciemne i chłodne miejsce. Jeśli Wam się spieszy, nadziejcie to na flaki już teraz. Ja mam czas, pozwolę mięsku się zrelaksować i nabrać pełni smaku. Także do jutra. No i proszę, mięso zamarynowało się już, fantastycznie wygląda, świetnie też pachnie. Czas teraz je spróbować i doprawić na smak, z tym, że pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Całość musi mieć mniej więcej 70-80% soli i smaku, jaki chcecie, aby kiełbaski miały w efekcie końcowym, ponieważ podczas procesu suszenia uchodzi z nich woda i wszystkie te smaki mocno się intensyfikują. Czas teraz formować te małe, piekielne kiełbaski. Kiełbaski są już nadziane, czas teraz ponakłuwać je cienką igiełką i powiązać w zgrabne pętka. Spójrzcie, jaki mam na to sposób.
Wszystkie kiełbaski mam już powiązane. Spójrzcie tylko, jak zawadiacko się one prezentują. Ważne jest, jak napychacie jelita, nie robić tego zbyt ciasno, ponieważ podczas sznurowania może Wam to wszystko popękać. Czas teraz odwiesić kiełbaski w ciepłe i ciemne miejsce na 2 doby, aby w środku tych małych flaczków odbył się proces fermentacji. Także do zobaczenia. Minęły 2 doby, spójrzcie, jak kiełbaski fantastycznie wyglądają już teraz. Odwieszam je teraz w ciemne i chłodne miejsce na okres 2 do 3 tygodni, aby dobrze obeschły i dojrzały, ale warto po tygodniu zajrzeć już do nich, spróbować później w następnym tygodniu i w następnym, aby sprawdzić, jak zmienia się smak podczas dojrzewania tych małych diabełków. Także będzie ciężko, ale do zobaczenia za tydzień. Minęły 2 tygodnie, kiełbaski ususzyły się i dojrzały. Spójrzcie tylko, jak okazale się one prezentują. Smakołyk ten możecie odwiesić w ciemne i chłodne miejsce nawet na długie, długie lata, a smak będzie dojrzewał z czasem jak dobrej jakości wino. Ja nie mogę już wytrzymać, muszę spróbować, jak one smakują na tym etapie. Cóż za zapach, cóż za kolor. Kiełbaski te stanowią też fantastyczny prezent okolicznościowy, bo jak zawsze powtarzam, że najlepsze prezenty to są takie, które można zjeść. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!